Hej, hej, dziś jest środowa aktualizacja. Dodali nowy wyścig na farmie Marleya, nowe rzeczy w sklepie na farmie Marleya. Kuc walijski kosztuje tylko trzysta dziewięćset starcoinsów. Nie pamiętam, czy kosztowało czterysta czy czterysta dziewięćdziesiąt, ale kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt. I nowy przedmiot w sklepie z bonusami dla lifetime'ów, czyli dla osób, które mają Star Ridera na zawsze. To sobie najpierw zobaczymy wyścig. Bardzo dużo osób tu jest, bo niedawno dodali tą aktualizację. No tak, jest środa, ale em, przed chwilą weszła. Zielenina, wszędzie zielenina. Sałata, cebula i ziemniaki. O, witaj, Marii. Naj- najbardziej lubisz jeść ziemniaki? Gotowane, tłuczone czy w potrawce? What? Dlaczego pytam? Bo widzisz, dawno, dawno temu świętowaliśmy tak zwany festiwal kartofli. Jednak co na, jednak co na to ci ludzie małej wiary z miasteczka nie docenili wielkości ziemniaka i postawi, postanowili całkowicie odwołać to święto. Co by na to powiedział mój tatko? <laughs> Odszedł jedenaście lat temu, więc nie doczekał dnia, w którym anulowano festiwal kartofli. Naprawdę, przecież on żyje. Naprawdę myślałem, że to święto powróci. Co? E, przepraszam, miałam laga mózgu. E, naprawdę myślałem, że to święto powróci. Mój brat Barney dostarczył całą poprzednią zieleninę, no ale jak widać za to załączo- na załączonym obrazku festiwalu nie ma, a warzyw jest więcej niż jestem w stanie zjeść. I zrobiłem wyścig. Mógłbym zrobić dobry gulasz, rzecz jasna, wtedy musiałbym zaprosić braci, czyli trzeba byłoby powiedzieć Karnej, przecież każdy wie, że ona zjawia się tutaj zdecydowanie zbyt często. Hej, może zrobimy ziemniaczane ba- baterie? Co? Będą zasilały te dziwne wynalazki Carneya. Może nawet Bing Bonnie znalazłaby dla nich jakieś zastosowanie. Chwila, ty i Ace lubicie wyścigi, prawda? Tak, zrobię tor z przeszkodami. Zaczynamy? To do dzieła. No, okej. Uuu, fajnie, że tyle dla konia.
Dobra. Tak. To już ja myślałam, że będziemy musieli coś robić. Okej. <laughs> Fajny. Oj. Ja nie wiem, jak go jechać. Ja to rozkminię kiedy indziej. Z drugim wyścigiem to rozkminię. Okej. Fajna muzyczka. Szkoda, że nie dałam głośniej, ale okej. Uuu. Dużo ludzi w to teraz biega. Śmieszne. Ja nie myślałam, że Star Stable na coś takiego wpadnie. Myślałam, że to będzie bardziej normalny wyścig, a tu z ziemniaków i z różnych y, sałat, pomidorów, dyń. Wow! I to tyle? Oda do ziemniaków. <laughs> Oda do ziemniaków? Ten wyścig się tak nazywa? Marley. I ja! Tata powtarzał, żebym nie bawił się jedzeniem. Niko... Nie mów nikomu, ale Barney przygotowuje zieleń tak, że to się nigdy nie psuje, więc jeśli chcesz raz jeszcze wystartować w tym wyścigu, wyciągnę warzywa i znowu przygotuję dla ciebie tor. I to wszystko, aż sto pięćdziesiąt za pierwszym razem, a z tego co czytam, za drugim miało być dwieście, więc zobaczymy. I jeszcze raz. Tak, teraz jest dwieście, nie dzięki, nie będę robiła drugi raz, ale jest dwieście, tak jak powiedziałam. Dobra, teraz jedziemy do Moorland, gdzie jest podwózka. I jedziemy, jedziemy i zobaczymy sobie te y, rękawiczki. Tak, to miały być rękawiczki? Chyba tak. Okej, okay. Jedziemy do podwózki. Szkoda, że wzięłam konia na szóstym poziomie, ale okej. Hmm. Podwózka. Bo tak bym chciała palusa, ale mnie nie stać. Szczególnie tego z Fortu Pinta. Jest taki piękny. Okej. Okay, um.
Stajnia Murland. A w ogóle to przepraszam, że poprzedniego odcinka, em, że poprzedni odcinek em, odcinka z odnowionej farmy Marleya nie było, ale coś się nie udało wysłać i no, no po prostu nie udało się wysłać i nie było. A nie każdy zawsze może cały dzień siedzieć przed komputerem i wysyłać. Okej. Dziwne. Dobra, zobaczymy sobie. Nie patrzcie na syf w inwentarzu. No schodź. Dobra. Śmieszne. W ogóle źle zrobili je chyba. Ym, gdzie jest pole widzenia? Zobaczcie, widać jej ręce, kawałki rąk. Wychodzi. Chyba to przez to, że mają robić nowe postacie, może dlatego i wtedy już będą pasowały. Ale śmiesznie, śmiesznie, bo wychodzą ręce i one wyglądają dziwnie jak z... Nie wiem, one wyglądają śmiesznie. Zostanę przy takich. Dobra, e, to jeszcze sobie... Ojeju, po co ja wracałam? Jeszcze tu jechałam, jeszcze tam e, na farmę Marleya były rzeczy i może jak będzie mnie stać, to sobie coś kupimy. Ym, nie. Ym, farma Steve'a. Okej. Jedziemy. Jedziemy. W ogóle dajcie znać, jakiego wy konia e, Apollosa kupiliście, jeżeli kupiliście i jaki wam się najbardziej, jaka maść wam się najbardziej podoba. Bo mi serio ten z podpaloną grzywą z Fortu Pinta. No, okej. Czy ja dobrze? Nie, źle, tak? Jak zwykle. Albo, dobra. Okej. Jest w miarę dobrze.
Mm. To sobie jeszcze zobaczymy tam te rzeczy. Dużo strasznie ludzi. Możecie też dawać znać, jaki koń wam się najmniej podoba. Ja nie wiem, mi się wszystkie bardzo podobają. Dobra, tu jest ten sklepik z odnowionymi rzeczami. Jup. Niby coś odnowione? Nie wygląda. Ale tylko to. To trochę nie wygląda, jakby było odnowione. A może jednak. Dobra, wygląda. Ja bym kupiła to. Jakby mnie wystać za e, normalne, za szylingi Jorvik, to bym to kupiła. I może to. W ogóle mogli przynajmniej te stare usunąć. Przynajmniej te są tanie. I tak na mnie, nie na nie nie stać. No. Serio. Dobra, to jest cała aktualizacja. Cała, cała, cała. Mm. Więc to by było tyle z tej aktualizacji. Pa!